Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w A V P dwa. Dotarliśmy do tego momentu, żeby rozpętać piekło poprzez włączenie pojedynczego przycisku. Ale najpierw jeszcze zauważyłem skrzynkę. Coś da mi? Chyba nie. Eee, karabin mamy. Cztery magazynki, także jak widzicie mam granaty, których tak nie będę używać. <clears throat> No cóż, zacznijmy zabawę. Od razu powiem, że mogę w niektórych momentach ginąć lub głupio tracić olbrzymie ilości zdrowia. Zatem miejcie to na uwadze. O, to... Od razu włączyć broń. Czekamy. Już, już widzimy jednego na naszym wykrywaczu. A, jest. Poszedł. I tak oto załatwiliśmy naszego pierwszego obcego. Jest to standardowy gatunek, z którym będziemy się mierzyć bardzo często. Hmm. Może najpierw szybki zapis. Aha, następny. O, leci. A, się zaklinowałem. No, come to Buster. I knew. A kurde, dziabnął mnie. Właśnie o tym mówiłem, że mogę trochę dostać. Ach. Nie lubię walczyć z obcymi na takich małych przestrzeniach, a niestety właśnie będziemy musieli walczyć na takich malutkich dystansach. Oczywiście pamiętamy o tym, żeby nie stąpać po ciałach obcych, ponieważ wtedy możemy <clears throat> otrzymać obrażenia od ich kwasowej krwi, czy kwasu, jakiego mają, jaki płynie w ich żyłach.
A kurde. Ja. Oczywiście będziemy mierzyć się także z innymi gatunkami obcych, chociaż nie będą one występowały tak często, jak to jest standardowe. Ale czy ta straszna muzyka się skończy? Dobra, poczekam trochę, podładuję baterię latarki. Hmm, może nawet zapis, ponieważ mogę. I idziemy dalej. Au, au, wow. Kurde. Taktyka panika po prostu. No, na takich dystansach radzę sobie z nimi, ponieważ wystarczy bardzo krótka seria w głowę i obcy już nie jest taki straszny. Jednak, czego się dowiemy w kampanii obcego, obcy mogą chodzić po każdej powierzchni, oprócz tych cięższych obcych, pretorianów bodaj, jak się nazywają. Jezu. Aha. Okej, na razie dobrze. No, apteczka. Och, wychodzimy. Hmm. Hello, Kitty. <laughs> Wiedziałem, że tu będzie. To jest właśnie wada, tu wychodzą wady tej gry, ponieważ już wiedziałem, to znaczy chyba miejsce jest nieco inne, ale już wiadomo, że obec jest tu obcy. Bodaj ostatnio, kiedy grałem, to był gdzieś bliżej. Okej, dzięki za naboje. To tu jeszcze masz Security, Joss Blenny. O, przykro mi, Joss Blenny. Josie Blenny. Joshu. Lepiej powinien się nazywać Josh. Mm. No, no co jest? A, hakowanie. Okej. O, pięknie. Standardowo trochę poczekam na naładowanie baterii. Zapis i idziemy dalej.
To może być możliwe. Może być możliwe. O, nie mogę, zaskoczyłem go. <laughs> Spałeś? Słyszymy, nasza drużyna ma problemy. Okej. Sprawdźmy te drzwi, które są zamknięte. A teraz e, musimy wrócić na lądowisko. Niestety. O, apteczka. Niestety to będzie trochę utrudnione poprzez obcych. O, come on. Jakie drzwi muszą się otwierać? Okej. Aha, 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 aha. Tam był obcy. Ach, spaprałem sprawę. Come here. O, kurde, ach. Dziadostwo! A niech to, ale straciłem głupio życie. To właśnie o czym mówiłem wcześniej. Otwórz się. Nie! <laughs> Ślepa uliczka. Bez, bez powrotu. O kurde! A, wynoś się, wynoś się. No. O fuck. Czy coś jeszcze zaszczyci mnie swoją obecnością? Um, możliwe. Okej. A, jeszcze żyje dziad.
W porządku. O, crap. Won. Dobrze, dobrze. Kurde! O. O, niech to, ile ich? O, nie, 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 nie. Muszę wczytać, bo za dużo życia tracę. <clears throat> Nie mam herbaty, za dużo życia tracę i w ogóle e, takie tam buty. Atak zza pleców powinien być zakazany. Powinienem bardziej patrzeć na ten wykrywacz ruchu. There we go. O rany, niech ta muzyka <laughs> przestanie grać. <laughs> Jestem tylko małym, zagubionym marinem. Marinem, marynarzem. O, czyli co, tam też coś jest? Spoko, może gdzieś tu jest apteczka? Albo i nie. Aha! Mam cię.